Dlaczego ta szkoła jest wyjątkowa? Dlatego, że jako jedyni uczymy zarówno zajęć teoretycznych, które są w podstawie programowej, jak i również praktycznych. Łapiesz sobie i kładziesz płasko w miejscu, gdzie chcesz zrobić przedziałek. Czyli na środku, nie?
Okej, wiem, dobra, okej.
Przejeżdżasz do tyłu i popatrz, jeszcze jest coś takiego jak mapa ciała. Uczą się upięć, uczą się strzyżeń, uczą się podstaw koloryzacji, rozjaśniania włosów, metod przedłużania włosów. Gdyż na chwilę obecną dużo salonów fryzjerskich specjalizuje się na przykład tylko w koloryzacji, tylko w strzyżeniach i nie mają w swoich usługach takich rzeczy jak na przykład przedłużenie włosów. To jest zawód, który łączy w sobie właśnie zarówno zawód rzemieślnika, jak i artysty i psychologa. Ponieważ my bardzo często, mając kontakt z tymi naszymi klientami, wysłuchujemy ich historii życiowych. Czyli fryzjer musi być też, można powiedzieć, takim spowiednikiem.
Ja jestem bardzo zadowolona. Wydaje mi się, że w technikum nigdy nie nauczyłabym się tego, co nauczyłam się tutaj, w tej szkole. I mimo tego, że jest to szkoła branżowa, jest tu tak wysoki poziom nauczania, że po prostu wydaje mi się, że to był dobry wybór. Człowiek też przychodzi, moim zdaniem, do fryzjera, to jest taka forma relaksu też. Trzeba być po prostu dobrym fryzjerem i dobrze promować się w internecie. Teraz to jest zasada złota.
Jeżeli jest się osobą kreatywną, lubiącą prace manualne, kochającą kontakt z innymi ludźmi i osobą trochę niecierpliwą, czyli potrzebującą szybkich rezultatów, to jest to zawód dla takiej osoby.